Witam Państwa serdecznie, witam na kanale Wszystkie Rybki. Cieszę się, że jesteście ze mną, że oglądacie, słuchacie tego wszystkiego, co tutaj mam do powiedzenia, nie tylko horoskopów, ale i też różnych nagrań. Jest mi miło, coraz więcej Was przybywa, więc coraz więcej też staramy się dla Was nagrywać. Witam też nowe osoby, jeśli oglądacie pierwszy raz, to oczywiście pozdrawiam Was serdecznie, miło mi, że jesteście tutaj. Jak się spodoba, zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Na bieżąco będziecie mieć informacje o tym, co nagrywamy. No i oczywiście też możecie zostawić komentarz, co chcielibyście, wszyscy możecie napisać, co chcielibyście usłyszeć, to przygotujemy dla Was takie karty. Oczywiście też dziękuję za wszelkie <laughs> lajki i komentarze, które dotychczas przychodzą. Jest to bardzo miłe usiąść i sobie po prostu poodpisywać wszystkim. Jest to miłe słuchać coś miłego na swój temat. Dobrze, to teraz tak. Zrobiłam dla Was tutaj, przygotowałam karty na taki horoskop tygodniowy i zacznę tarot ogólny. Taki. Zobaczymy, co ogólnie czeka wszystkie rybki. Zobaczymy, co tutaj. Oczywiście 50 plus będzie i więcej też. 60 i 70, bo ktoś mi tam napisał w komentarzu, gdzie jest 60. Też jest tutaj. Właśnie 50 plus to i też 60 plus. Więc tak, zobaczymy tutaj ogólnie dla wszystkich rybek. Ogólnie tutaj widać, że sytuacja finansowa będzie dobra. Widać w kartach, że zwyciężycie, że tutaj przed Wami jest jakaś kłótnia, ale zwycięstwo, więc wyjście, ta kłótnia Was zmęczy, więc możecie się w ogóle nie angażować w taką kłótnię i w ogóle nic Was nie zmęczy wtedy. Natomiast jeśli będziecie próbować jakieś wnioski, jakieś rzeczy, wyjaśnienia, rozmowy, do niczego nie prowadzące oczywiście, tylko Was zmęczą i niepotrzebnie zmarnują Wam humor. Więc nie angażujcie się w jakieś spory i możecie po prostu tego uniknąć. To jest taką rzeczą, która tutaj wydarzy się w ciągu teraz tygodnia. A zobaczymy, co będzie ogólnie u wszystkich 50 plus, 60 plus i więcej. Zobaczymy, co tu jest.
No. Dostaniecie taką informację o powiększeniu się funduszy. Widać, że będziecie mogli spłacić wiele rzeczy. Jest powiększenie pieniędzy, więc to też dobry czas. Zmiana waszego życia jest na lepsze. Widać, że wiele rzeczy będziecie mogli zrealizować. Przejrzycie też na oczy, jeśli chodzi o tą kłótnię. Kto jest przyjacielem, kto jest dla Was nieprzyjacielem. Więc czasami dzięki temu będziecie mogli rozszyfrować. Macie kartę Świat, więc na pewno nic złego się nie wydarzy w tym tygodniu dla Was. Ten tydzień powinien być szczęśliwy. Szczególnie jeśli chodzi o te zmiany finansowe na lepsze, to też na pewno jest dla Was korzystne. Karta Świat sama mówi za siebie. No. Zobaczymy teraz, co będzie w miłości takiego ważnego. Wybiorę kartę, która będzie mówić coś na temat miłości. Zobaczymy, co tutaj mamy. I musicie uważać, bo ktoś będzie do Was startował. W sprawach uczuciowych będzie to oszust. I karty pokazują, że musicie uważać na tą osobę i nie angażować się w jakieś uczucie, bo nie będzie to szczere. I teraz tak. Pomyślcie sobie, wszystkie rybki niech pomyślą sobie nad jakimś pytaniem w sprawach uczuciowych i ja Wam dam odpowiedź na to pytanie, o którym pomyślicie. Więc pomyślcie sobie jakieś pytanie, a ja zaraz Wam dam odpowiedź. I Wasza odpowiedź jest, że jeszcze musicie porozmawiać, konwersacja jest przed Wami i jeśli pytaliście się i chcielibyście odpowiedź tak lub nie, to ta odpowiedź jest będzie tak, jak przeprowadzicie konkretną konwersację i ustalenia. Inaczej to nie widać rozwiązania tej sprawy. I teraz tak, wszystkie osoby 50 plus, 60 i więcej, pomyślcie tak samo. Jakieś pytanie dotyczące spraw uczuciowych, które chcielibyście wiedzieć, żebym mogła Wam dać odpowiedź i ja Wam to sprawdzę. Więc pomyślcie nad takim pytaniem. I tu jest pokazane, że musicie dużo w to włożyć własnej pracy energetycznej. Jest afirmacja, wizualizacja, czyli jeśli chcecie coś osiągnąć, żeby to było zrealizowane, to musicie zwizualizować sobie coś takiego, zafirmować. Może kiedyś to robiliście, zapomnieliście, a to jest bardzo ważne, bo to na pewno też pomoże, żeby wszechświat mógł zadziałać tak, jak Wy tego chcecie. Ale oczywiście, jeśli jest coś, co nie rozwiązuje to Waszego problemu, chcielibyście na przykład rozwiązania swojej sytuacji, bądź macie jakieś pytania do nas, to jak najbardziej w opisie tego filmu macie link do naszej strony, na której możecie się zabukować, wybrać sobie wróżbę, jaką chcecie i po prostu my zrobimy dla Was karty w wybranym czasie przez Was i będziecie mogli również też z tego skorzystać i będziecie mieli indywidualną odpowiedź na Wasze pytania. Dobrze. Zobaczymy teraz, jakie jest przesłanie od aniołów dla Was. O, prawdziwa miłość. To jest przesłanie od aniołów, że czeka Was prawdziwa miłość, prawdziwy czas, więc na pewno będzie wybawienie z tego kłopotu. Osoby, które nie są w relacji, poznają kogoś, a osoby, które są w relacji, Wasza miłość pójdzie do przodu, bo też musicie zwrócić na to uwagę, że macie w rozkładach kartę świat. Dobrze, teraz zobaczymy taką radę, przesłanie dla wszystkich 50+. Zobaczymy i więcej, jakie tutaj macie przesłanie od kart anielskich. I tu jest pokazane, niewiarygodne, że jesteście w takiej pętli, nie macie wyjścia z sytuacji i coś musicie zrobić, żeby z tej sytuacji właśnie wyjść w sprawach uczuciowych, więc przemyślcie tą całą sytuację, jeśli chcecie, żeby wasza miłość, wasze uczucia, nawet jeśli jesteście samotni, a chcielibyście sobie ułożyć życie, to musicie z tym powalczyć, pomyśleć, jak usunąć sobie właśnie tą sytuację. Dobrze. Zobaczymy teraz, na co powinniście uważać. Wszystkie rybki, na co powinny uważać. Zobaczymy jakieś tutaj wskazówki z kocich kart tarota. Zobaczymy, na co powinniście uważać. Na pewno na osoby, które udają, <laughs> że są tym, kim nie są. Więc to jest tutaj karta klauna, siódemka. To na pewno są niekorzystne osoby, czyli są wokół Was osoby, które pokazują się jako osoby, którymi nie są. Są to fałszywi ludzie, musicie na to zwrócić uwagę. To jest takie ważne. I tutaj jest też pokazane, że niektórzy z Was to chcieliby nawet zrobić Wam krzywdę. Może nie o to chodzi, że chcieliby na przykład fizycznie zrobić krzywdę, ale mentalnie, psychicznie jak najbardziej. Z zazdrości, z zawiści, więc na to musicie uważać, szczególnie w tym tygodniu. Zobaczymy, na co powinni uważać wszystkie osoby spod znaku rybki 50 plus, 60, 70 i więcej. Na co powinny uważać?
Na pewno tu jest pokazane na kobietę, która będzie chciała angażować się i rządzić tutaj w życiu. Widać, że na pewno będzie chciała zaaranżować coś i też muszą uważać na mężczyznę, który jest osobą, która pracuje w biurze, w jakiejś, no może to być jakaś nawet kancelaria, może to być jakiś urząd. To jest mężczyzna, który będzie ingerował, będzie próbował ingerować w wasze życie. Więc, ale to jest jako mężczyzna, który chce jakiegoś związku, więc tutaj chodzi o takie zaangażowanie, więc zwróćcie na to uwagę, czy po prostu warto, bo karty sugerują, że nie. Ale wiadomo, nie wszyscy tak mają. Zobaczymy teraz, co mówią karty Oracle. Zobaczymy, co tu jest pokazane dla Was. I tu jest w kartach pokazane, że powinniście pytać często swojego partnera, jeśli on jest. Jeśli go nie ma, no to powinniście pytać się samemu siebie, jak powinno wyglądać wasze życie, jakie są potrzeby, jakie jest zaangażowanie z jego, jej strony. I tu jest pokazane, że o wszystkim powinniście sobie mówić, a są rzeczy, o których nie mówicie i potem z czasem może to wyjść i nie będzie to dla Was ciekawy czas, więc warto mówić to, co planujecie, to, co chcecie przede wszystkim, pytać się tej drugiej strony, czego ta druga strona oczekuje i przede wszystkim mówić o swoich oczekiwaniach, bo często tak jest, że o tym nie mówicie, tylko na przykład stawiając sobie karty, pytając nas tutaj kart, wy zadajecie nam to pytanie, a trzeba też zadać tej drugiej stronie. Dobrze, zobaczymy tutaj w kartach anielskich, jeszcze dla Was wybiorę, tutaj zobaczymy przesłanie dla wszystkich rybek. I tutaj jest pokazane, że powinniście zaakceptować swoją intuicję. Macie dobrą intuicję, nie korzystacie z tego, wiele wiecie i nie zwracacie na to uwagi. <clears throat> Karty też pokazują, że też powinniście czasem poprosić Boga o pomoc, Wszechświat o pomoc. Jest pokazane, że to jest dużo ludzi wokół Was. Pan Bóg zsyła dla Was, czyli Wszechświat zsyła dla Was nowych ludzi co i rusz, żebyście mogli zaakceptować ich albo wybrać czasem. I w ten sposób nauczycie się segregacji tych ludzi dobrych i ludzi złych.
Tak ogólnie tutaj wyszedł dla Was ten horoskop tygodniowy. Myślę, że dużo macie teraz więcej informacji, wiecie, jak ten tydzień ma się dla Was pokierować. Mam nadzieję, że rozwiałam wszelkie wątpliwości. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.